Cześć, witam na moim kanale Tarot moimi oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne koziorożce. Kochani, miesiąc maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, czas zajrzeć w energię tego miesiąca, aby zobaczyć, z czym będziecie się zmagać, co trzeba będzie pokonać. Kochani, uczucia, sprawy sercowe, partnerstwo, no i sfera zawodowa, pole zawodowe. Ale pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, nie z każdym będzie rezonować, ale jeżeli poczujesz tutaj część energii, z którą się połączysz, to weź dla siebie jak najbardziej, a resztę, to co nie czujesz, to zostaw. Także popatrzmy w krzyżu celtyckim, co dla zodiakalnego koziorożca na czas maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w jakiej będziecie energii, co w myślach, właśnie co, co w głowie, czynniki wewnętrzne, te zewnętrzne, co na zewnątrz, kochani. No i co odeszło do przeszłości, a co jeszcze może mieć wpływ i w jakiej energii wyjdziecie, wchodząc w kolejny miesiąc, aby tutaj zobaczymy, jak tarot podpowie, aby ustawić się w dogodnej, prawda, tej, tej energii dla siebie na czas maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Koziorożec, koziorożec, maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Popatrzmy, koziorożec, maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, koziorożec, koziorożec, karty proszę pokażcie. Kochani, dwójka kielichów z przełożenia, as kielichów, o, i piątka kielichów, czyli czyżby mm, żal, utrata i niewykorzystanie szansy? Tutaj no, coś z małżeństwem, z partnerstwem, z współpracą na polu zawodowym, niewykorzystanie pewnej szansy, coś może przejść koło, koło nosa. Kochani, niewykorzystanie, ale zobaczmy, coś takiego, utrata dobrej, czy utrata dobrej pracy, czy bratniej duszy. Zobaczmy, co, w jakiej energii koziorożec zodiakalny na czas maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku będzie. Kochani, as mieczy.
O, czy, czy, czy od czegoś będziecie się odcinać? Czy mm, tutaj będziecie w, przez pewne wasze zrozumienie e, i, i, i jakąś rzeczowość waszą mm, oceniać daną sytuację? Hmm, jakieś fakty. Będziecie chcieli spojrzeć krytycznie na siebie i świat. As mieczy, czy jakaś idea w waszej głowie a, drąży wam jakaś myśl, wasz umysł, coś, co nie daje wam spokoju, czy na polu zawodowym, czy w relacji. Zobaczmy, jaka karta kładzie się, co macie do pokonania. Kochani, karta rydwanu, karta rydwan. Hmm. Czy próbujecie, próbujecie zebrać właśnie mm, się w, w siłę i podążać w jednym kierunku, coś, co, co sobie zamierzaliście wcześniej, coś, co zaplanowaliście, kochani, osiągnięcie pewnego sukcesu, zwycięstwa, jakiś nowy etap w życiu i pokonanie trudności życiowych. Hmm. Kochani, coś tutaj ten rydwan na wyzwaniu jest tutaj. To w tym rydwanie to trzeba mieć silną osobowość, ale wy, koziorożce, jesteście silnymi osobami. Jeżeli skupicie się na jakiś obrany cel, coś, co wam zaświta w głowach, prawda, to zdecydowanie to bardzo szybko wdrażacie w życie. Tutaj nie ma zastoju. To tutaj wydaje mi się, że ten rydwan, tak jakbyście bardzo szybko chcieli dotrzeć do sedna pewnej, pewnej sprawy. Tu już tutaj, tu chcecie bardzo, bardzo szybko pokonać pewne trudności, ale zobaczmy po dalszych kartach, co Was będzie prowadziło, jak będziecie szli przez ten miesiąc maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, co chcecie, żeby Was stabilizowało, jaka karta. Kochani, król denarów, no właśnie, może sprawy materialne bardziej, może coś tutaj, mm, e, król, król denarów, człowiek na stanowisku, sukces materialny, bezpieczeństwo finansowe. Tu może będziecie chcieli osiągnąć coś więcej, sięgnąć po coś więcej, zdecydowanie. Boicie się może jakiegoś odcięcia, jakiegoś Coś, co może odciąć Was od pewnych zasobów. Kochani, król denarów to też jest ktoś na wyższym stanowisku, to jest bankowiec, to jest makler, to jest handlarz nieruchomościami, osoba, tak jak powiedziałam, człowiek na stanowisku, człowiek, który zajmuje się finansami, który sobie dobrze radzi, który jednoczy, no i przede wszystkim ma zasoby finansowe, także tutaj wydaje mi się, że taka energia, będziecie chcieli, aby taka energia Was prowadziła, żeby tutaj poczuć, dążyć, prawda, do bezpieczeństwa tego materialnego, finansowego, czyli jakieś, jakieś coś tutaj, o, jakaś tutaj może też, co po niektórym zodiakalnym koziorożcom może szykować się jakaś podróż, jakiś wyjazd, prawda, i coś trzeba będzie szybko podjąć jakąś decyzję, aby no wykorzystać, aby coś nie przeszło, prawda, koło nosa, przed nosem, że na, na coś trzeba będzie się tutaj zdecydować, kochani. Tutaj zdecydowanie trzeba będzie poczuć tą pewność siebie, być pewnym siebie, yy, obstawać przy swoim tutaj tym, tym stanowisku, prawda, to co macie w, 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 do zrealizowania, tak mi się wydaje, odnoszę takie wrażenie. Ale zobaczmy Wasze myśli, co macie w głowach. Kochani, rycerz mieczy, no zdecydowanie sprawy mogą być nerwowe, mogą się szybko dziać, ale będziecie tutaj skupieni na celu, zdecydowanie. To jest też taka wykorzystanie i umiejętne prowadzenie rozmów, do czegoś tutaj właśnie, to są miecze, prawda, czyli, czyli siła intelektu, bardzo takie umiejętne poprowadzenie tych rozmów, ale musicie tutaj być odważni, prawda, czyli no rydwan na wyzwaniu, prawda, rydwan, czyli tak jak powiedziałam, pokonać pewne ograniczenia w sobie, prawda, aby doprowadzić, dążyć do jakiegoś sukcesu, król, król denarów, aby coś, coś osiągnąć w tym czasie, czy to na polu zawodowym, czy w, w relacji. Zobaczymy, jak, jak dalsze karty pokażą, ale może chodzi tutaj o jakieś bardziej bezpieczeństwo finansowe, co jest na przyszłości, a co może jeszcze mieć wpływ na Was. Kochani, szóstka buław. No właśnie, jakieś tutaj zwycięstwo, duma, radość, czyli jakieś dobre wiadomości, ale i jakaś odpowiedzialność. Coś może była tutaj próba, kochani, podejmowania pewnych działań, w, w, aby no, nadeszły jakieś dobre wiadomości, tak jak tutaj ten rycerz mieczy w głowie, prawda? Czyli to też ktoś jak no, ten rycerz biegnie tutaj z czymś, prawda? I to gna po coś, prawda? Coś, coś, żeby mu tutaj nie umknęło, coś ma w głowie, coś chce przekazać, prawda? No i, i tutaj na przeszłości było coś takiego, że jakiś punkt zwrotny w życiu, prawda? Ale to jest też, kochani, to jest też oferta wyjazdu, bo tutaj rydwan też to jest podróż, prawda? Może coś planowaliście, coś re-, realizowaliście sobie tutaj, prawda? Chcieliście, aby coś, coś doszło do, do skutku tutaj, ale zobaczmy, co połowa miesiąca przyniesie, jaka karta się pokaże. Król kielichów, kolejny król, czyli hmm, nie wiem, czy Wasza przyszłość może być związana z energią tego króla kielichów. To jest raczej ktoś bardzo rozsądny, emocjonalny, to jest, ale to jest też człowiek ukrywający swoje prawdziwe uczucia. To jest taka dojrzałość emocjonalna. To jest ktoś, kto nie do końca pokaże się, odkryje się ze swoimi uczuciami, emocjami. Król kielichów, on dużo, on dużo wie, prawda, ale część zachowuje dla, dla siebie. To jest taki też i może jakaś twórcza fantazja, ale i wydaje mi się, że możecie też potrzebować takiego spokoju wewnętrznego, że tu może coś się szybko dziać, prawda, jakaś myśl, coś, co macie w głowie. Rycerz mieczy, on wprowadza nerwowe sytuacje, zamieszanie, ale jednak tutaj tarot pokazuje stop, wycisz się, znaczy może poczuj spokój wewnętrzny, nie daj się, nie daj się wytrącić z tego rydwanu, żeby za szybko nie spalić się, nie zadziałać, prawda, aby osiągnąć ten swój cel, to co w przeszłości, to zwycięstwo, prawda, to co sobie tam wcześniej mm, zaplanowaliście, prawda, czyli taki wewnętrzny, ten, ten, ten wewnętrzny spokój będzie Wam potrzebny, kochani, w pewnych działaniach, czy to na polu zawodowym, w jakichś projektach, w jakichś działaniach, no czy może tutaj przy, w, w partnerstwie, prawda, w, w relacjach z, z innymi.
Karta rydwanu to też jest karta romansu. Kochani, też trzeba mieć tutaj, że, że być może um, będziecie próbowali przebrnąć, prawda, przez jakieś tutaj um, emocjonalne związanie się z drugą, z drugą osobą, może będziecie próbowali się jakoś dogadać, no nie wiem, ale zobaczmy właśnie tutaj te czynniki wewnętrzne, tutaj jak wy będziecie czuli, co tarot pokaże. Karta maga. Kochani, wydaje mi się, że wy będziecie tutaj mieli do dyspozycji wszystkie mm, atrybuty do użycia i tu zdecydowanie jest, tarot pokazuje, aby mieć właśnie tą odwagę i podjąć pewne, pewne działania. To jest też początek, to są nowe możliwości, to jest siła woli, ale to jest też i asertywność, to jest właśnie podjęcie ryzyka, to jest komunikacja, to jest inicjatywa, przejęcie inicjatywy, albo, albo będziecie kreatorami swojego, tej swojej rzeczywistości, prawda? I wykorzystacie tą, tą umiejętność, tą zdolność, którą ma mag, prawda? Możecie, albo możecie w tym czasie w, no, władać, powiedziałabym, sprawnie słowem, prawda, nie nerwowo, żeby tutaj ten rycerz mieczy inteligentnie sobie to wszystko przemyślał, prawda, coś, coś tutaj takie, hmm, zarazem takie spokój, uzyskanie spokoju wewnętrznego, aby dojść do równowagi, umiejętnie mm, porozumieć się, komunikować się z innymi, prawda? Czy to w, w, jeśli chodzi o sferę zawodową tutaj, czy o, o relacje, uczucia, emocje, to tutaj ten, ten mag niesie taki, taki przekaz, albo po prostu jakieś nowe możliwości tutaj poczujecie, że, że coś, coś chwytacie, prawda, i teraz będziecie sobie no, tą, czarować tą swoją rzeczywistość i wykorzystywać wszystkie, wszystkie dogodne, dogodne warunki. Pójdziecie tutaj, wykorzystacie coś z tego króla denarów, z, z tego króla kielichów, prawda, no i ten rycerz mieczy, to co jest w głowie, skupieni będziecie może na jakimś celu, prawda.
Coś tutaj zdecydowanie trzeba będzie no, poczuć tą pewność siebie, prawda? Wykorzystać tutaj, bo to jest też no, o, takie pokonanie trudności życiowych, powiedziałabym, w tym rydwanie, prawda? Zewrzeć tą energię, jeżeli mm, coś, coś może Wam się tam rozjechało, prawda? Do, do dotychczas wcześniej, prawda? I, i jakoś ten, ten sukces, tutaj to zwycięstwo może odeszło już do przeszłości, to trzeba z powrotem tutaj użyć tych swoich, y, powiedziałabym, y, wszystkich możliwości, bo mag ma wszelkie ku temu możliwości, aby, aby sobie no, stworzyć jak najlepsze, dogodne warunki. Ale zobaczmy, co idzie z otoczenia dla koziorożca. Kochani, król mieczy. Król mieczy to jest ktoś, kto ma wiedzę, władzę, ale to jest też taki intelektualista, to jest człowiek wykształcony, wywierający wpływ, to jest bardzo silna osobowość, która no, tutaj ustala sobie warunki po swojemu. To jest dyplomata. Tu wydaje mi się, że jeśli chodzi o otoczenie, to będzie potrzebny rozsądek w działaniu i wy zdecydowanie tutaj powinniście takim zachowaniem się wykazać, rozsąd-, w rozsądku, roz-, zachować ten rozsądek w działaniu, prawda? Pomimo że tutaj możecie być w, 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 brać kąpiel, jak ja to mówię przy rycerzu mieczy, w, w gorącej wodzie, prawda? I, i po prostu o, coś tam jest i, i w, po prostu wychodzę z tego, biegnę po coś, niosąc zamieszanie. Nie, to tak jak powiedziałam, spokój wewnętrzny, prawda? Dążyć tutaj do bezpieczeństwa, gdzie trzymać się tego króla denarów. Król denarów jest bardzo rozsądny, prawda? Tutaj macie właśnie te wszystkie żywioły, czyli żywioł wody, żywioł ziemi, żywioł powietrza, prawda? Odzyskać ten żywioł y, ognia, prawda, gdzie troszeczkę może tego ognia Wam za, zabrakło. I król mieczy pokazuje, być może też możecie mieć do czynienia z, właśnie z kimś, z kimś takim, może ktoś y, Wam będzie potrzebny, a, aby, aby uzyskać jakieś, jakieś porady od, od takiego kogoś, od króla mieczy. Ale to jest też król mieczy, to jest człowiek po, po przejściach, to jest wdowiec, to jest też osoba na wyższym stanowisku.
To, to tutaj trzeba pamiętać, żeby mm, może trzeba będzie podejść bardzo, bardzo dyplomatycznie do pewnych spraw. I wy tutaj odnajdź-, jak gdyby zostaniecie przekierowani, powiedziałabym, w sposób taki, gdzie ten mag podpowiada: użyj dyplomacji, bądź rozsądny, rozsądna w działaniu, prawda? Bo być może pewne sprawy w tym czasie będą tego wymagały, a jednocześnie zachować ten spokój wewnętrzny, prawda? Nie denerwować się tak, nie przebierać tak nogami, że już coś bym tam chciał, chciała, prawda? Ale zobaczmy, co Wam pomoże, czy przeszkodzi, Wasze lęki, nadzieje. Kochani, hmm, siódemka hmm, kielichów. To jest karta też no, możliwości, to jest karta wyborów, ale to jest też mm, jakaś fantazja, marzenia, wizualizacja, afirmacje. To jest też może i takie oderwanie się od rzeczywistości. Tu zdecydowanie trzeba będzie zachować, żeby nie być odrealnionym od tej rzeczywistości, prawda? I wybrać coś takiego, na czym się skupiacie, coś, przez co chcecie przebrnąć, prawda? Żeby to Wam z powrotem przywróciło, abyście się czuli, poczuli się jako, jako ci mm, dumni, prawda, zwycięsko z, z podjętych działań, prawda? To tutaj trzeba, tak wydaje mi się, mm, no nie błądzić, gdzieś nie błądzić, bo ta siódemka kielichów, ona troszeczkę może Wam tak e, przysłonić pewne e, postrzeganie tej Waszej rzeczywistości w tym czasie. Nie wiem, czego to bardziej będzie dotyczyło, czy relacji partnerskich, związków, czy projektów jakichś. Tutaj, jeśli chodzi o pole zawodowe, to już, to już musicie sobie dopasować kontaktów właśnie tych, tych zawodowych. To, to sobie tu musicie, kochani, sami dopasować. Też może coś takiego być, że macie plan kupno, kupno jakiegoś samochodu, chcecie się z kimś dogadać, będziecie się targować może. To, to, to historii jest tutaj też na ten czas Dla Was czas maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku też taka historia może być, prawda? Ale zobaczmy, jak będziecie wychodzić, jaki tutaj wynik końcowy, co dla koziorożca na czas maja, jak kończycie miesiąc. Kochani, wydaje mi się, że się dogadacie. Dwójka kielichów, to tutaj tarot pokazuje, żeby właśnie jak przy tej siódemce, żeby nie być oderwanym od rzeczywistości, zachować spokój wewnętrzny, użyć dyplomacji, prawda? Może też i zasięgnąć jakiejś porady, jakby przyszło co do czego, prawda? W, uzyskać, prawda, być odpowiedzialność, odpowiedzia-, uzyskać tą, nie stracić tej odpowiedzialności, prawda? Tutaj za podjęte działania w tej, w tej szóstce buław, to co było na przeszłości i żeby dotarły do Was te dobre wiadomości, na które liczyliście właśnie wcześniej, to co tutaj w tym asie mieczy jest, czyli, czyli takie, powiedziałabym, pewne, pewne zrozumienie, pewną operację, którą chcecie przeprowadzić, pewne, pewne działania. To tutaj wydaje mi się, że no, ta dwójka kielichów pokazuje, że tak, bo kochani, to jest, tak jak mówię, to pasujcie sobie, czego to będzie dotyczyło, czy właśnie małżeństwa, czy uczuć. To w dwójka kielichów to są też y, dobre stosunki, dobre układy, bratnia dusza, szczęśliwe małżeństwo. Y, to jest też no, spotkanie partnera, który będzie oddawał nam te same uczucia, prawda? To jest umiejętność prowadzenia rozmów, łączenie w sobie strony męskiej z żeńską, dobra atmosfera w pracy i podpisanie umowy. Może właśnie tutaj ten mag, on Wam pokazuje, że będziecie tak umiejętnie, będziecie musieli stworzyć sobie dogodne warunki, bo coś, coś będziecie chcieli sfinalizować i to Wam się uda, kochani, w tym, w tym czasie. Tylko nie działać nerwowo, prawda, bo skupić się, skupić się na, na tym celu, prawda, ale no nie tak na, na hura. Tu y, mieć ten spokój wewnętrzny, dyplomatycznie, rozsądek w działaniu, wybrać to, co będzie mi najbardziej służyło, prawda? Ta siódemka kielichów, nie być oderwanym od rzeczywistości, bardzo tak no być jak ten król denarów, ale sobie dacie radę, bo ten król denarów, on będzie Was właśnie prowadził. No i kochani, wydaje mi się, że tak, że tutaj Ta piątka kielichów, zamartwianie się, to, to nie ma co, bo karta gwiazdy pod spodem jest, to, to zdecydowanie tutaj jak gdyby jest tak jakby rozliczenie się z, z przeszłością, prawda, Za, zamknie, to, to jest jakby rozliczenie się z, z przeszłością, prawda, odzyskanie, odzyskanie radości, wyzdrowienie, uleczenie jakiejś sytuacji. Bardzo korzystnie wychodzicie z miesiąca maja, ale tak jak mówię, pamiętajcie, to jest czytanie ogólne i weźcie na tyle, na ile z Wami rezonuje, a to, co nie pasuje, to zostawcie, nic na siłę. Ale zapytajmy też anioły, jeśli chodzi o sprawy sercowe, coś, co Was nurtuje, jak tutaj anioły odpowiedzą. To, co, co, co tam zadajecie sobie właśnie w tych sprawach uczuciowych pytanie. Idealny moment, kochani, to jest właśnie idealny moment, to już będziecie wiedzieli, jak się właśnie w, z tym magiem wbić w tym, w ten idealny moment, czy podjąć te, te działania, zaryzykować, skupić się na, na tym celu, gdzie ten rycerz mieczy pokazuje, bo to Wam wyjdzie na dobre. To jest idealny, idealny moment właśnie. Ale zobaczmy jeszcze, co tutaj anioły powiedzą, jeśli chodzi o y, sferę zawodową. Jak tutaj, czy, czy jakieś inne tam y, działania. Zaczekaj, może właśnie jeszcze troszeczkę zaczekaj. Zaczekaj, tak jak powiedziałam, żeby nie być oderwanym od rzeczywistości, może ta siódemka kielichów, ona będzie Wam troszeczkę przeszkadzać, może Was z, e, rozpraszać, czyli tu będzie jeszcze taka wymag- wymagana rozwaga, właśnie rozsądek w działaniu, kochani. To tutaj anioły mówią, poczekaj, jeżeli e, nie będziesz do końca zdecydowany, to poczekaj, to poczekaj, bo nic nie stracisz, gwiazda ci przyświeca, tło czytania, kochani. Także tu straty nie będzie, jeżeli poczekasz. Mo- mogłyby być takowe, jeżeli byś był, była narwany, narwana, w, jeśli chodzi o sferę tutaj e, zawodową, czy jakieś podpisywanie umów, kupno, czy, czy sprzedaż, kochani, to, to tutaj miejcie na rozwadze. Tarot fajnie, doskonale pokazuje, podpowiada. Ale zobaczmy jeszcze, co tutaj dla duszy, dla koziorożca na czas maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Hmm. Zmiana. No widzisz. Zmiana się dokonuje, więc bądź gotowy na przemiany fizyczne i duchowe. Już Wam odczytam, kochani. Zmiana. Bardzo fajnie się to zgrało. Zmiana. Karta ta wskazuje, że zmiana wewnętrzna lub zewnętrzna jest blisko. Przygotuj się, by ruszyć naprzód i bądź pewien, że jednorożce pomogą Ci uczynić coś wspaniałego. Mój jednorożec pomaga mi iść naprzód. Czyli widzicie, macie tutaj wsparcie, przewodnictwo. Jeśli chodzi o uczucia, o związki, to jest idealny moment, sfera zawodowa, tutaj relacje z innymi, podpisywanie, kupno, sprzedaż, czy jakieś tam, tak jak wcześniej mówiłam, to jeszcze, jeszcze poczekaj. Tarot bardzo fajnie podpowiada, także to, to takie czytanie, ale pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, bierz dla siebie na tyle, na ile Ci pasuje, resztę zostaw. Kochani, jeżeli podobało Wam się to czytanie, to bardzo Was proszę o łapki w górę, o komentarze, za które będę Wam wdzięczna, o subskrypcje również, za które będę Wam bardzo wdzięczna. No i idźcie po swoje. Rozsądnie. Tarot Wam podpowiedział, jak zadziałać, jak ustawić się w dogodnej energii na przyszłość. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do kolejnego usłyszenia.